Jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich, którzy uwierzyli. To jest początek wspólnoty, pierwotna wspólnota apostolska. Jezus modlił się w wieczerniku: Ojcze, aby byli jedno, bo to jest najlepsza gwarancja wiarygodności Ewangelii oraz dawania świadectwa. Dzieje apostolskie ukazują ten moment jedności i wspólnoty wierzących, bycia ponad podziałami, dzielenia się z potrzebującymi, świadczenia o zmartwychwstałym Chrystusie, modlitwy. Niektórzy nawet uważali, że jest to zapowiedź komuny, wspólnoty dóbr. Jednak jest to wielka pomyłka, bo kto zna tę ideologię, to wie, że jest to ideologia nienawistna człowiekowi, niszcząca go. A Jezus chciał wspólnoty, jedności. Później pojawiają się problemy, podziały, rozłamy, chciwość dóbr, chęć posiadania. To nawet już widać w niektórych miejscach dziejów apostolskich. I później ten bolesny ślad idzie przez Kościół. Nieporozumienie między posiadaniem, korzystaniem, a własnością dla siebie. Pan Jezus pokazuje inny kierunek, aby powtórnie się narodzić, aby należeć do Jego Królestwa. W tym wszystkim On jest Panem i Królem. Jest Chrystusem dla tych, którzy chcą narodzić się powtórnie, odnaleźć ten wielki skarb. Jezus tłumaczy Nikodemowi, że można się powtórnie narodzić, że ty, będąc nauczycielem i nie wiesz tego.
To jest poddanie się mocy Ducha Świętego. To jest zapatrzenie się w Jezusa, w Jego krzyż. Szczególnie nasz wzrok był utkwiony w krzyż Chrystusa w okresie Wielkiego Tygodnia, Wielkiego Piątku, kiedy to odsłanialiśmy drzewo krzyża. Jezus mówi, jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Zapatrzmy się w naszym życiu na wizerunek Chrystusa ukrzyżowanego, zmartwychwstałego, zwycięskiego. Zapatrzmy się na tego, który jest naszym zdrowiem, który pomaga nam w dążeniu do Królestwa Bożego. Podejmijmy tę drogę, przeżywając czas Wielkanocy, zmagając się z naszymi codziennymi problemami, trudnościami, ograniczeniami. Niech nam w tym Bóg błogosławi. Amen.